Dzień dobry, nazywam się Anna Kwaśnik i pracuję w zespole Dyżurnet.pl. Jak zapewne większość z Państwa wie, nasz zespół zajmuje się przyjmowaniem zgłoszeń o treściach potencjalnie nielegalnych i szkodliwych. Korem naszej działalności są wszystkie te treści, które dotyczą seksualnego wykorzystywania dziecka. Stąd też taki temat prezentacji. Ja zdaję sobie sprawę, że dla niektórych z Państwa temat może wydawać się bardzo kontrowersyjny, trochę szokujący, a może nawet i niewłaściwy, ale doświadczenia naszego zespołu, analiza naszych zgłoszeń, analiza treści pokazuje, że niestety dzieci i młodzież coraz częściej produkują materiały, które tak naprawdę są treściami pornograficznymi. Na samym początku chciałabym Państwu powiedzieć, czym tak właściwie jest self-generated content. W definicji opieraliśmy się na badaniach brytyjskiego hotline'u. Jest to nic innego jak nagie lub półnagie zdjęcia, filmy czy inne materiały, które produkuje młoda osoba i świadomie angażuje się w nich w erotyczną lub seksualną aktywność. Ja bym chciała tylko podkreślić, że gdy mówimy o młodszych dzieciach, należy pamiętać, że dzieci nie zawsze sobie zdają z tego sprawę, że to, co robią, jest niewłaściwe, że to, co robią, tak naprawdę jest przestępstwem i to, co robią, może przynieść im bardzo negatywne i bardzo poważne skutki, o których zresztą będę mówiła chwilkę później. Warto zastanowić się, skąd tak właściwie bierze się self-generated content i dlaczego dzieci produkują takie treści. Chciałabym zwrócić Państwa uwagę na to, że niektóre z tych treści są treściami produkowanymi dobrowolnie i dzieci i młodzież robią to, bo po prostu chcą się zabawić, wszyscy tak robią, po prostu nudzą się albo nie mają co zrobić. Natomiast należy pamiętać o tym, że bardzo duża część takich filmów, takich zdjęć czy takich pokazów erotycznych online powstaje w wyniku przestępstwa child groomingu, czyli uwodzenia dziecka przez internet, czy też w wyniku sextortion, czyli szantażu. Do szantażu takimi materiałami przeważnie dochodzi później, gdy dziecko czy nastolatek wyśle takie zdjęcia po raz pierwszy, natomiast później zostaje proszony o to, czy wręcz szantażowany o to, że jeśli nie dośle kolejnych materiałów, jeśli nie pokaże kolejnych materiałów, wówczas zdjęcia, które już sprawca sextortion ma, gdzieś roześle po sieci, roześle do znajomych, do rodziny, do nauczycieli. Warto również pamiętać o child groomingu, o tych młodszych dzieciach. Child grooming jest bardzo długim procesem, przeważnie jest długim procesem, w które dziecko się angażuje, gdzie nie tylko wysyła swoje nagie zdjęcia, ale przede wszystkim nawiązuje więź ze sprawcą. Ale to już jest tak rozległy temat, zapewne część z Państwa go zna. Więcej informacji na ten temat będzie można przeczytać w naszej publikacji, o której też opowiem za chwileczkę.
Jednym z wielu czynników, które wpływa na to, że dzieci i młodzież decydują się na produkcję takich zdjęć, takich materiałów czy przesyłanie ich między sobą, jest na pewno cała seksualizacja naszego społeczeństwa. Jak Państwo wiecie, jak Państwo się pewnie orientujecie w internecie, większość profili na Instagramie, Facebooku czy innych profilach społecznościowych osób popularnych wśród nastolatków przeważnie przedstawiają zdjęcia wręcz erotyczne, mocno erotyczne. Często osoby na nich występujące są nie tylko mocno wymalowane, ucharakteryzowane, ale również bardzo często wręcz porozbierane czy bardzo skąpo ubrane. Kolejnym czynnikiem takiej seksualizacji jest na pewno też szeroki dostęp do pornografii, o czym mówiła moja przedmówczyni i o czym dowodzą też różne inne badania, które pokazują, że dzieci i młodzież sięgają po te treści, zaglądają do nich. Też proszę mieć na uwadze, że w Polsce dostęp do takich treści, mimo że jest dozwolony od lat 18, nie jest trudny, bo tak naprawdę wystarczy kliknąć, czy masz ukończone 18 lat i już możemy dostęp do treści pornograficznych uzyskać. W kontekście seksualizacji społeczeństwa trzeba również pamiętać o tym, że niestety coraz częściej w reklamach czy w takim codziennym świecie, jak są przedstawiane dzieci, jak jest przedstawiana młodzież. Niestety różnego typu reklamy, często czy to nawet produktów dla dzieci, opierają się na takim zewnętrznym pięknie, opierają się na tym kulcie ciała i niestety gdzieś to również może odbijać się w tym, jak dzieci i młodzież chętnie się rozbierają, czy też chętnie dzielą się różnymi zdjęciami ze swojego życia. Nie tylko tym, co robił, co zjadł i co teraz, czym się zajmuje, ale również tymi zdjęciami intymnymi, rozebranymi. O sextingu, jak Państwo wiecie, też i poprzednia mówczyni mówiła, już nieraz było na tej konferencji, zapewne nieraz Państwo słyszeliście. Sexting jest problemem bardzo popularnym wśród dzieci i młodzieży. Dzieci chętnie wysyłają swoje nagie, intymne zdjęcia. Dzieci i młodzież dzielą się takimi zdjęciami. My czasami chodzimy na warsztaty i na spotkania z młodzieżą, czy w jakichś takich rozmowach prywatnych nawet, gdy rozmawiamy z młodymi ludźmi o tym, czy wysyłają swoje nagie zdjęcia, słyszymy odpowiedź tak, wszyscy tak robią, jest to coś normalnego. A slogan wyślij nudesa jest tak popularny, że chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć. W momencie, gdy dziecko czy nastolatek otrzymuje od kolegi, koleżanki wiadomość wyślij nudesa, przeważnie robi to zdjęcia i przesyła dalej. Mylne bardzo dla dzieci i młodzieży jest to, że niektóre aplikacje poprzez wysłanie przez nich zdjęć te materiały znikają dość szybko. Jednak proszę pamiętać, że nie z każdej aplikacji zdjęcia wysłane da się usunąć i nawet jeśli wyślemy komuś swoje nagie, rozebrane zdjęcie czy jakiekolwiek inne, każdy te zdjęcie może przechwycić i udostępnić później w miejscach, gdzie może niekoniecznie byśmy chcieli, żeby ono się znalazło.
Z analizy naszych zgłoszeń bardzo uderzające i takie coś, co poruszyło nas wszystkich, jest to, że coraz więcej dzieci, mówię tutaj o młodszych dzieciach, w wieku 8-9 lat, a może nawet ich młodszych, nie wiem, czy to z powodu nudy, czy z powodu tego, że nie mają co ze sobą zrobić, czy jakie są tak naprawdę powody. Analiza naszych zgłoszeń pokazuje, że dzieci się po prostu wygłupiają przed kamerkami. Bardzo często są to jakieś tam zabawy, jakieś tańce, śmiechy, żarty, po czym dzieci zaczynają się rozbierać. Dzieci ściągają nie tylko koszulki, nie tylko staniki, jeśli już mają, ale również majtki i niestety prezentują się nago. Co gorsza, bardzo często jest tak, że młodsze dzieci biorą swoje jeszcze młodsze rodzeństwo, przeważnie w wieku niemowlęcym, i potrafią pokazywać je nagie do kamerki. Niepokojące jest to, bo z tego, co widać, co my tylko możemy domyślać się, jest to tylko dla dzieci jest to tylko zabawa. Jest to głupia zabawa, są to głupie żarty, gdzie myślą, że to jest zabawne, gdzie nie mają co zrobić, gdzie widzą zainteresowanie w internecie, bo mają coraz więcej oglądających, mają coraz więcej followersów, mają coraz większe grono zainteresowania i niestety, ale takie rzeczy się dzieją i my w naszych zgłoszeniach widzimy, że tego jest coraz więcej. Kolejnym takim miejscem, skąd mogą się brać zdjęcia pornograficzne, które są robione przez same ofiary, to internetowe challenge. Tak jak są challenge dotyczące najbardziej niebezpieczne selfie i różne takie, tak samo są challenge, które dotyczą rozbierania się, które dzieciaki same sobie podsuwają. Bardzo często widzimy na pokazach online, które my już widzimy jako utrwalony materiał, że dzieci rozbierały się na kamerce i pisały, że jeżeli dostaną 100 lajków, 200 lajków, 50 lajków, będą ściągały kolejne partie ubrań. Nam się nasuwa pytanie, dlaczego dzieci mają tyle oglądających? Gdzie są osoby, które zareagują, które przerwą to i dlaczego nikt tego nie zgłasza? Być może ktoś zgłasza, być może administratorzy po prostu nie reagują, być może administratorzy tego nie widzą, ale my zdajemy sobie z tego sprawę, że ten problem jest coraz większy i tutaj pytanie do nas wszystkich, co my możemy zrobić, aby takich treści było jak najmniej. Jeśli chodzi o konsekwencje takich treści, przede wszystkim chcę Państwu powiedzieć, że gdy rozmawiamy z dziećmi, z nastolatkami o konsekwencjach takich zachowań, pamiętajmy, że straszenie ich konsekwencjami, straszenie ich tego, co wydarzy się później, tak naprawdę nie ma sensu. One trochę inaczej myślą, one nie mają takiego myślenia przyczynowo-skutkowego i to, że my ich straszymy, można tak powiedzieć, że straszymy konsekwencjami, to, że im mówimy to, co się zadzieje później, jest trochę dla nich za odległe, trochę dla nich to nie jest ważne. A argumenty, jakich używają, to trudno, dzisiaj wyciekło moje zdjęcie, jutro będzie czyjeś inne. Zawsze się mogę wyprzeć, że to nie moje zdjęcie. Więc rozmawianie z nastolatkami i z dziećmi o tym, czy żeby nie robiły takich zdjęć, nie wysyłały, trochę nie zawsze się sprawdzi i pamiętajmy, że gdy mówimy do młodych ludzi, do dzieci komunikat nie, bardzo często niestety ma ono odwrotne znaczenie i niestety dzieciaki czy młodzież po prostu to robią. Jeśli chodzi o nasz punkt widzenia, naszego hotline'u, bardzo dużą konsekwencją i taką niebezpieczną jest to, że stale rośnie liczba materiałów przedstawiających seksualne wykorzystywanie dziecka i są to treści produkowane niestety przez nich samych. Tak jak już powiedziałam wcześniej, my w naszych zgłoszeniach niestety, ale widzimy to, że liczba tych materiałów rośnie i nie są to materiały tylko bez bluzki czy po prostu nagie, ale bardzo często są to treści pornograficzne, gdzie dziecko dopuszcza się, gdzie dziecko jest świadome tego, co robi i gdy dziecko angażuje się w czynność seksualną, mam tutaj na myśli przede wszystkim masturbację i nie mówię tutaj tylko o nastolatkach czy o tych starszych dzieciach, ale niestety my też analizujemy zgłoszenia, na których małe dzieci 5-8 lat dokonują masturbacji czy po prostu dotykają się w miejscach intymnych. Jeśli chodzi o kolejne konsekwencje, to na pewno utrata kontroli nad wysłanym zdjęciem. To nie muszę Państwu tłumaczyć, że raz wysłane zdjęcie, gdy raz wyślemy jakiekolwiek zdjęcie do kogoś, tak naprawdę tracimy nad nim kontrolę i musimy o tym pamiętać, tylko musimy o tym w mądry sposób rozmawiać z nastolatkami zwłaszcza. My czasami używamy argumentu, że czy chciałbyś, żeby takie zdjęcia zobaczyła twoja przyszła teściowa, czy chciałbyś, żeby takie zdjęcia, nie wiem, widziała twoja babcia, czy chciałbyś, żeby takie zdjęcia widziały twoje dzieci. Czasami to działa, ale niestety nie zawsze. Jeśli chodzi o inne konsekwencje, sami Państwo wiecie, jakie drastyczne mogą być konsekwencje chociażby sextingu, gdy takie nagie zdjęcie ucznia, uczennicy wypłynie w szkole. Więc tutaj już nie będę się rozwijała nad tym problemem, bo pewnie jeszcze już było mówione na konferencji, a pewnie jeszcze będą się pochylały nad tym problemem inne osoby. Na pewno pojawia się pytanie, co zrobić, gdy zobaczysz zdjęcia swojego ucznia czy swojego dziecka w internecie, co powinieneś zrobić, jak się powinieneś zachować. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, żebyśmy nie oceniali dziecka, nie obwiniali za to, co się stało i okazali mu wsparcie. Dzieci i młodzież po prostu nie zawsze zdają sobie sprawę ze swojego zachowania. Jeżeli takie zdjęcia wypłyną, jeżeli dziecko padło ofiarą czy sextingu, czy padło ofiarą groomingu, czy utrzymywało z kimś relację online i tam przesyłało swoje nagie zdjęcia, ono i tak się czuje tak bezradne, tak bezwstydne, tak się wstydzi siebie, przepraszam, i tak się boi tego wszystkiego, co zrobiło, że naprawdę dokładanie mu, po coś to zrobił, po coś tam wchodziła i tak dalej nie ma sensu. Nie zostawiajmy dziecka samego, nie zostawiajmy go z tym problemem samym, tylko zastanówmy się, co teraz możemy zrobić. Skoro mleko się już rozlało, mówiąc tak kolokwialnie, postarajmy się teraz to w miarę możliwości posprzątać.
Jeżeli decydowaliby się Państwo na podjęcie jakiejś interwencji, pamiętajmy, że jest to przestępstwo i warto takie rzeczy zgłosić na policję. W tym celu trzeba zebrać dowody i udać się z tymi dowodami na policję. Warto równocześnie zgłosić się do administratorów serwisu, gdzie sytuacja miała miejsce, gdzie zdjęcia wyciekły, z prośbą o usunięcie tych materiałów, a jednocześnie poprosić administratorów, aby nie usuwali danych technicznych, które mogą być później potrzebne policji w postępowaniu. No i na pewno ostatnim etapem, jednocześnie pierwszym i ostatnim jest to, aby cały czas rozmawiać z dzieckiem, być przy dziecku i z nim rozmawiać i wspierać. Jeżeli nie jesteście sami w stanie Państwo dźwignąć tego ciężaru, bo rzeczywiście ten ciężar może być nie tylko dla dziecka bardzo ciężki, ale i dla Was, na pewno warto poszukać pomocy specjalistów i rozmawiać z specjalistami. W całym procesie zgłaszania procederu na policję, gdyby Państwo potrzebowali jakichkolwiek działań, nasz zespół służy pomocą, proszę do nas napisać maila. My takie zgłoszenia obsługujemy priorytetowo, są to dla nas bardzo ważne zgłoszenia, więc można się z nami kontaktować przez naszą stronę internetową, przez formularz na naszej stronie. My wtedy podejmujemy interwencję, kontaktujemy się z Państwem i możemy w różny sposób udzielić jakiegoś tam wsparcia, czy znaleźć osobę, która pomoże Państwu przejść przez cały ten etap. I ostatni już prawie mój slajd, czyli jak zapobiegać powstawaniu takich treści, co możemy zrobić, aby dzieciaki nie wysyłały tego nudeska tak po prostu. Przede wszystkim, gdy mówimy o młodszych dzieciach, możemy próbować różnego rodzaju rozwiązań technologicznych, czyli chociażby programów filtrów ochrony rodzicielskiej, ale pamiętajmy, że one działają tylko w stosunku do młodszych dzieci. Gdy mówimy o starszych dzieciach, gdy mówimy o nastolatkach, one nie zadziałają. Pamiętajmy również o ustalaniu zasad. To już też było mówione podczas tej konferencji i pewnie nieraz jeszcze będziemy o tym rozmawiać, ale pamiętajmy, że gdy ustalamy zasady dla dziecka, gdy wymagamy coś od dziecka, od nastolatka, wymagajmy również od siebie. Jeżeli dajemy dziecku jakieś ograniczenia na internet, telefon, komputer czy cokolwiek, róbmy sobie i również dla siebie takie ograniczenia, żeby dziecko widziało, że to działa w dwie strony. Pamiętajmy o edukacji seksualnej. Pamiętajmy o tym, aby rozmawiać dziecku o jego seksualności, o tym, co się dzieje, abyśmy nie zamykali się na te tematy związane chociażby z pornografią, o czym mówiła moja przedmówczyni, abyśmy nie zamykali się na tematy dotyczące dojrzewania, aktywności seksualnej, czy po prostu takiej seksualności, tylko rozmawiajmy z dziećmi w każdym wieku, uczmy ich tego. Bardzo ważna jest nauka asertywności, zwłaszcza dlatego, że dzieci często mówią, że wszyscy tak robią i dlatego to robią. Dzieci też czują się zobowiązane. Jeżeli napisały, że wyślą komuś zdjęcie, czy że pokażą coś za 100 lajków, rzeczywiście to robią. Jeżeli wyuczymy w dziecku taką postawę asertywności, jeżeli dziecko będzie wiedziało, że w każdej chwili może się wycofać, że w każdej chwili może się wylogować, że w każdej chwili może wyłączyć komputer, internet czy cokolwiek, Może wtedy rzeczywiście liczba tych zdjęć będzie mniejsza. Może dzieci nie będą czuły się tak mocno zobowiązane i może dzieci będą umiały powiedzieć nie i będą umiały zrezygnować z tych zachowań, które są dla nich niewygodne, nieodpowiednie. I ostatnie, co możemy zrobić, co może być ważne dla Was jako rodziców, dla nauczycieli i dla osób, które pracują w ogóle z młodzieżą, żeby rozmawiać o różnych kwestiach. O prywatności, o budowaniu swojego wizerunku w sieci i nie tylko, o szacunku do siebie, do swojego ciała, o szacunku do innych, a także o innych wartościach, które są gdzieś pożądane, które są potrzebne. Myślę, że gdy będziemy rozmawiać z naszymi dziećmi, z naszymi uczniami o różnych wartościach, gdy będziemy ich uczyć takich pozytywnych postaw, to rzeczywiście liczba tych zdjęć będzie mniejsza. Rzeczywiście może zanim zdecydują się wysłać, zrobić takie zdjęcie, może rzeczywiście gdzieś tam się chwilę zastanowią i podejmą trochę inną decyzję. I na końcu chciałam Państwu pokazać naszą publikację. To jest okładka, natomiast jeśli chcieliby Państwo się z nią zapoznać, można ją ściągnąć na naszej stronie internetowej www.dyżurnet.pl w zakładce Multimedia, w serii Internet, Bezpieczeństwo, Edukacja. Jest do pobrania, można się z nią zapoznać. Na tą chwilę jest tylko w języku polskim, ale lada moment pojawi się również w języku angielskim. Z mojej strony to wszystko i dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękujemy. Mamy jeszcze chwilkę czasu. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie? Tutaj już Ci daję.
Chciałem się zapytać, jak administratorzy systemów reagują na takie zgłoszenia treści szkodliwych dokonywanych przez użytkowników?
Jeśli chodzi o treści szkodliwe, niestety czasami, gdy mówimy o treściach nielegalnych, większość administratorów, większość osób reaguje właściwie, czyli usuwa te treści, blokuje te treści. Natomiast gdy mówimy o treściach szkodliwych, które nie są nielegalne, które gdzieś tam mogą pojawiać się w internecie, niestety nie zawsze można tego od nich wymagać. I też ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę, że gdy mówimy o polskich administratorach, tak troszkę kolokwialnie, gdy mówimy o polskich stronach, nasze prawo jest trochę inne, możemy więcej wymagać. Natomiast gdy mówimy o serwerach i stronach zagranicznych, niestety, ale mamy związane ręce.
Dzień dobry, Wojciech Przybysz, przyjechałem z Torunia, ze Stowarzyszenia Wędka. Pracujemy tam z dziećmi i z młodzieżą na ulicach oraz w internecie.
Więc na co dzień mamy do czynienia z tymi zagadnieniami na żywo, bo przychodzą dzieci do nas z ulic, podwórek i po dłuższych rozmowach jesteśmy w stanie przyrównać, które dziecko miało dostęp, miało kontakt 8, 9, 10 latek z treściami pornograficznymi, bo widać, jak traktuje swoje koleżanki w grupie, jak rozwiązuje konflikty. A ja chcę się zapytać, czy widzi Pani sens swojej pracy wobec tego, co ja też obserwuję i co dzieci czytają i widzą, co idzie, nie wiem, z zachodu, edukacja seksualna. Ja się gubię, co dopiero dzieci, gdzie dzieci uczone są właśnie masturbacji wcześniej, poznawania swojego ciała. Ja nie mam jednego przekazu internetowego, czy to jest w dobrej formie przekazywane, czy nie, a dzieci tym bardziej, więc po co to wszystko, jaki jest cel, skoro z drugiej strony przyzwalamy jako dorośli systemowo, wychowawcy w szkole, w klasie mówią dzieciom właśnie to, co pani powiedziała, że to jest złe, a ja słyszę od naszych dzieci. Poznaj swoje ciało, będzie edukator seksualny, dowiesz się. Więc ja się gubię. Więc czy my nie robimy tu porządku z jednej strony, ale dopuszczając z każdej innej strony bałagan, który robi niesamowite spustoszenie w głowie dziecka dzisiaj. No, to takie pytanie jest.
Jeśli chodzi o sens mojej pracy, jak najbardziej widzę. Widzę, jak treści znikają i widzę, że te treści gdzieś tam uciekają z internetu, więc to jest główny cel mojej pracy, więc jak najbardziej sens widzę. Natomiast jeśli chodzi o edukację seksualną, o tym, o co pan pyta, że trochę inne mamy, z jednej strony wymagamy nie rób tego, to jest złe, a z drugiej strony mówimy dziecku poznaj swoje ciało. Uważam, że dobrze przeprowadzona edukacja seksualna nie opiera się tylko poznaj dobrze swoje ciało. Jeżeli przekażemy dziecku informację, że to jest jego ciało, że tylko to jest jego ciało, powiemy dziecku, w których miejscach powinno, nie powinno, gdzie inne osoby nie powinny go dotykać, które miejsca są tylko jego miejscami, że jeżeli ktoś się dotyka w te miejsce i dla niego to nie jest wygodne, to to jest dobry kierunek. To nie chodzi o to, żeby popychać dziecko teraz, dotykaj się, poznawaj swoje ciało, rozbieraj się, pokazuj innym, nie. To chodzi o to, żeby dziecko miało świadomość. Żeby dziecko miało świadomość, że też jest istotą seksualną, że też ma swoje ciało, ale żeby wiedziało, że są pewne granice, których nikt nie może przekroczyć.